No to co? Robiło się ciepło, idzie wiosna. Chyba pora za kombajn. Co, Azorek? Co, mój mały? Tak, fajny jesteś. No i to jak? Byśmy to odkryli może chociaż. Powiem tak, no miałem go robić ze względu na tą kwarantannę, no ale zawsze tego czasu jest mało. Rotory sobie ładnie na listwy. Stal, kwasiak. Leżą wypalone. Łożyska mamy nowe. Paski. Popatrzyłem, wam powiem szczerze, nie wszystkie są do wymiany. Kilka pasków na szczęście ocaleje. No i co? Myślę go odkryć. Wiem, po niedzieli napadać deszcz ze śniegiem nadają. Ale w sumie co mu będzie, jak ja i tak całego rozbieram. Także ja i tak go będę jeszcze karcherem mył, to w sumie tylko namoczy się. Bo wszystkie łożyska, nie łożyska są do wymiany, no bo ja go myłem, jak zjem koła pasowe, no to za kołami jeszcze jest jeden wielki muł, dno i wodorosty. Przecież to jest wszędzie napie... nawalone, o, powiem tego tak. No, będę go jakiś kurna dimerem spryskam, czy tym moim tym zmywaczem wspaniałym, te zakamarki. I będę działał, no. Ajajaj. Kabina, tutaj się boję zaglądać w ten syf. Osłonę sobie zdjąłem, bo szukałem przyczyny, gdyż nie włącza się tutaj header, chodzi na stałe, jest urwana dźwignia. O! Chłopaki twierdzą, że tu myszy nie było. Ja mówię, jasne. Chyba mieszkają w tej poduszce. No nic, będzie wygodniej siedzieć. Kierownica. Fajna sprawa, regulowana tu. I potem cała kolumna. Oczywiście urwana jest regulacja. Podłożony kołek. Wciskamy ten pierdzielnik. I cała kolumna się przysuwa. Nie dość, że mamy całą kolumnę, to jeszcze mamy tu końcówkę. Trochę dziwnie, bo to chyba jedyny bizon, który nie ma kierownicy po środku. Trochę mnie to boli. Może jestem wymagający, nie wiem, wymyślam. No i ten syf w tej kabinie, no to tam wiadomo, to się tę skórkę ogarnie, tam coś tam się uczyści, upierze, to pod tym dachem jest w miarę jako tako. Tu jak w każdym bizonie te z kabiną się odklejają. Szyby no to brudne, no wiadomo jak to brudne. Eee, tutaj. Najpierw mechanikę, na koniec się zajmę tym. Tu gnije, ale na szczęście to nie jest ściana zbiornika, tylko ściana z tapicerką jest oddzielną blachą. Dopiero pod spodem jest ściana zbiornika, pod tą blaszką. Także ta ściana jest od tapicerki. I nie wiem, czy jej nie wyjmę. Albo chociaż zakonserwuję to trochę.
Co ta kabina stoi na tapicerce tej podłogowej, bo ja bym chciał... To odrzucę. To zdjąć, bo to jest spuchnięte wszystko, nasączone, nie wiem. Co oni robili, że to jest tyle oleju, to, to jest spuchnięte. Przecież tu nie ma nic kontaktu z olejem, nie wiem, piątki, bańki wozili. A, jeszcze ten fotel. Oryginalny był jeszcze do przodu, ten jest tu. I przy moim prawie dwumetrowym wzroście jest za blisko, bo nie mogę sobie położyć kolumny. Także ja pewnie i tak go wyrzucę, wstawię sobie jakiś samochodowy albo coś i przesunę do samej ściany tylnej. Bo ja i tak przy moim wzroście, a tu jest fajnie, bo tu jest podest ścięty i tu jest długi gardziel, także tutaj śmiało widać cały header podobno. Także nie jest najgorzej. A ja co? Odbezpieczyłem już część... O! Sobie bluzę zaraz. Sprzątnąłem dzisiaj te wszystkie graty tutaj. sześćdziesiątkę wypierdzieliłem tam dalej. Tego Jumza to tam coś tam na filmie wam powiem, następnym. No a tutaj o. Po zimie wsiadłem, poruszyłem. Ten olej to jest akurat, tu leżały węże hydrauliczne, to nie to. Poruszyłem hamulcami wczoraj, do niego wsiadłem. No a dzisiaj już z pompek płynciurkiem, także na pewno jeszcze pompki hamulce do wymiany. Orbitrol, no nie wiem, był zimą spuszczony olej. No a że spuszczony, to nic na razie nie kapie. O, to jest ta blokada cała od mechanizmu kierownicy. Ona jest, ona jest, proszę Państwa, to powinno być do tego przyspawane płaskownika. A tu jest, o, palec wchodzi. Oderwana japa. Orbitrol, no tu jest odkręcone, bo tu był wąż. I wąż był do tej rurki. Nie wiem, czy ta rurka jest dziurawa, czy po prostu jak zmieniali orbitrol, rurka była strasznie dogięta i poszli na twiznę, założyli wąż. A ja jakiś jestem strasznie szczegółowy, jeżeli chodzi o te bizony i sobie wracam na oryginalną rurkę. Yy, tutaj tu są wszystkie wiązki od tych komputera słynnego. Czujnik spadka obrotów yy, części roboczych. Masa. Jedno oczko do miliona kabli. Na pewno je wyczyszczę. Wszystko połączę. A tu są, no, nie jest takie skomplikowane. To jest fajny, prosty sterownik. Tylko tyle, że te wiązki ja bym po prostu w jakąś pudełeczko schował. Może tutaj przewiercę w hermetyczną skrzynkę. Tak luzem. No to następne co mnie boli. Rurka odłączona. A jest nakrętka. Jest puszczony wąż. A wąż mamy siedem kilometrów za długi, piętnaście razy owinięty w koło rurek. O, jest te koło, które kupiliśmy i... A to rekordowskie koło. O! Myślę odkryć dziada. O! Tu już plandeka odchylimy.
Jesteśmy w środku. Kosz sitowy. No kosz się udało. Yy, dzięki dla Tomasza z Zatoru. Już zamówiłem, także czekamy teraz przez tę kwarantannę na kogoś, kto się zgodzi nam go przywieźć. I na odpowiedź Tomasza, czy coś załatwimy. O. I ten wąż tutaj owinięty w koło. Raz, dwa. I potem tu, tu, tu. Tu rurki ładne mijają oryginalny talerz. I ten wąż, o, za tutaj nic nie widzimy. A tu są wszystkie blachy zamiast silnika, ale myślę zaraz ją zdjąć tą plandekę. To pierwsze to, to bym wymienił rotory, czy listwy zębate, łożyska i myślę, żebym wtedy sobie wjechał podłogą i postawił silnik. Wtedy bym sobie mógł mechanikę ogarniać. Silnik by już też powoli się przygotowywał, bo potrzebny mi jest jeszcze kolektor wydechowy, znaczy nie kolektor, tylko ta rura od turbiny do tłumika, ten zygzak. Gdyż ponieważ mój jest pęknięty. No chyba, że uda mi się uratować oryginał, no to też nie głupio by było. A na tę chwilę, no co? Co ja mogę? O! Wdrapać się na dach i próbować zdjąć tą plandekę. Żeby... Uchwyt stanę, utrzyma mnie. O! Dach jest plastikowy, nie chcę po nim chodzić. Ale zaraz spróbuję to odkryć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jak zawsze, poniedziałek rano, jak majster zdjął plandekę z kombajnu, żeby coś porobić, to cóż innego mogło nie nastąpić jak zima. Wiecznie nie ma czasu. Jak się znalazł czas, <laughs> to pogoda nie taka. Kabriolet wystawiłem swój, też będzie deszcz padał, śnieg, tak. No i jaki mamy plan działania? Na razie to, to poczekamy, aż przestanie padać, bo wszystkie graty z kombajnu na zimę są upchane w środku i na wierzchu. Ten kosz jedynie to mogę go odstawić, bo on jest do wymiany. I tak, dzisiaj bym zrzucił te blachy, co są na wierzchu. I w pierwszej kolejności bym wymienił listwy na rotorach zębate. Wtedy będę mógł podłogę pod silnik wyrzeźbić od nowa i go z góry zamknąć. A potem się wezmę za wymianę łożysk. Po kolei idąc od tyłu rotory, bębny i to wszystko. Myślę, że jak mam łożyska wszystko, to tak nie zatrwa to tak strasznie długo. Dłużej jak zawsze się będę bawił pierdołami, ale... Ale fajna pogoda. Także tak go będę mył to. A że ona jest koło zera, to to fajnie się ten przypruszy. Nic mu nie będzie. On tyle lat stał pod chmurką, że u mnie i tak będzie miał jak lepiej jak w domu.
Tak, te zakamarki trzeba będzie wszystko zacisnąć. O, zasłaniam podkładem. Rotory są o tyle fajne, bo są na tych łożyskach D, że przekręcam pierścień i ściągam. Wał separatora na tych samych łożyskach co z superków. Tutaj też te same. Tu jest wał pośredni, ten cały przyjmujący napęd. Cały kombajn. Z tym będzie chwila zabawy, bo na nim też bym chciał łożysko wymienić. A ono, jak się nie mylę, jest na tej takiej trójkątnej dużej obudowie. A musiałbym zdjąć raz, dwa, trzy, cztery koła pasowe na nim wiszą, także cztery szajby ściągnąć. Chwilowo idę, spiję poranną kawę, póki śnieg pada. Mam parę minut, może to wrzucę. Sio, nie powiadomienia. Wrzucę co mam. O, psa, co? Tutaj mamy zbiornik od hydrauliki, też trzeba go rozebrać i filtr wyczyścić. Bo ja zacząłem spuszczać, to to nie był olej, tylko mieszanka oleju z wodą. Takie masełko. Potem tak, kosz sitowy, jak się uda, ten nowego typu. To te wahacze pójdą prawdopodobnie out, bo do nowego typu są inne. A to i dobrze, bo na nich tak są łożyska zatarte. No i tu mamy bęben wytrząsacza. Cały. Te listeweczki zaraz zmienimy. Może dziś się uda zacząć, chociaż nie głupio by było. Zobaczymy, jak te klepiska. Nie wyglądają najgorzej. Kilka jest takich tam lekko przegiętych, ale... A może w ogóle jak mi się będzie chciało, to odkręcę śrubę i wyciągnę klepiska. No nie wiem, zobaczymy. Czas pokaże, także najpierw zmienię listwy, a o resztę się będziemy martwić później. Ale w pierwszej kolejności niech się pogoda uspokoi. Także ja wrzucam dla Was materiał i biorę się za robotę, żeby było tego więcej. Na razie, cześć.